Od czerwca startuje cykl wirtualnych biegów Poznaj swoją ojczyznę, zorganizowany przez grupę Rozbiegany Piastów. Akcja będzie miała charakter powiatowy, a jej celem, zgodnie z hasłem przewodnim, nie jest tylko popularyzacja aktywności fizycznej.
Zaczęliśmy się zastanawiać, jak można zapromować bieganie, a przy okazji zrobić coś ciekawego, żeby to nie było tylko bieganie, tylko zwykłe treningi, ale coś dodatkowego. Wiele osób tutaj mieszka, a pewnie nie wszyscy wiedzą, e, jaka jest historia tego obszaru. E, Chociażby tutaj mamy po sąsiedzku Raszyn i w tamtym tygodniu była rocznica bitwy pod Raszynem. E, W Piastowie też mamy, to wiadomo, historia związana z drugą wojną światową, z powstaniem w Pruszkowie, muzeum e, w dawnym obozie przejściowym Dulag sto dwadzieścia jeden. Więc to naprawdę jest tutaj dużo do oglądania, do zwiedzania. W maju będą publikowane trasy, teraz będzie dziesięć. E, Każdy uczestnik będzie musiał wybrać sześć z dziesięciu, przebiec je i udokumentować te, że to, to, że przebieg, jakieś zdjęcia, zrzuty z aplikacji. E, Jeśli nas wyśle i potwierdzimy, że tak faktycznie zrealizował ten cel, e, to będą nagrody.
Czas na przebiegnięcie wybranych tras to okres od pierwszego czerwca do końca sierpnia. Dystans każdej z nich będzie się wahał w przedziale od pięciu do piętnastu kilometrów. Rozbiegany Piastów oprócz organizacji akcji zaprasza do udziału w profesjonalnym przygotowaniu nawet tych, którzy swoją przygodę z bieganiem dopiero zaczynają.
U nas tak na treningu wychodzi około pięciu kilometrów na treningu, więc to i to jeszcze jest robione w różnych przerwach, więc to nie jest na raz, więc myślę, że tutaj większość osób dałaby radę, jakby dołączyła, ale też mamy y, jakby podział w trakcie treningu, czyli na przykład niektórzy robią właśnie więcej, szybciej, niektórzy wolniej, mniej i tak każdy się zmęczy na swoje możliwości.
Właśnie taki miesiąc wystarczy, żeby e, spokojnie nie narażać się na żadnej kontuzji i od czerwca po prostu ruszyć i realizować ten plan?
Zdecydowanie. Nawet w tydzień myślę, że też. Najważniejsze, żeby poznać takie podstawowe zasady bezpieczeństwa, tak to nazwijmy, <clears throat> podczas biegania, czyli żebyśmy wiedzieli, jak biegać, żeby sobie nie zrobić krzywdy, właśnie żeby mamy rozgrzewkę, rozciąganie na koniec, jak stawiać stopy, żeby nas nie bolały nogi i tak dalej. Więc tutaj śmiało zapraszamy na trening, żeby się tego wszystkiego dowiedzieć.
Treningi odbywają się dwa razy w tygodniu o godzinie dziewiętnastej w różnych miejscach. We wtorki w Pruszkowie na boisku Znicza przy Bohaterów Warszawy cztery, a w czwartki w Piastowskiej Jedynce przy Branta dwadzieścia dwa. Do wspólnego trenowania zachęcają członkowie Rozbieganego Piastowa.
Dlaczego biegam? Bo warto, bo zdrowo, bo można jeść więcej słodyczy. <laughs> I promuję też u młodszych właśnie dzieci, żeby trochę się ruszały, bo to jednak ruch to zdrowie.
Trener wymyśla różne tortury, także Dajemy radę, ale to pomaga. Na pewno pomaga, bo sam po sobie widzę, że jeszcze w moim wieku ja mogę bić swoje własne rekordy życiowe.
Więcej znajomości, dużo biegamy w Warszawie, poza Warszawą, dużo ludzi poznajemy. Tak, znalazłem swoją pracę tutaj też.
Pomysł na to był taki, że gdyż urósł mi brzuszek i cały się zrobiłem taki duży <laughs> i zacząłem coś robić ze sobą i tak już zostało, już osiem lat biegam. Już startowałem w przeróżnych zawodach, praktycznie od krótkich do maratonów.
Można dużo się dowiedzieć o tym, jak, jak zdrowo żyć też.
Zdrowo biegać.
No i warto po prostu, no.
Troszkę zadbać o linię wtedy, prawda?
No i faktycznie więcej tych słodyczy można jeść.
No.
Cykl biegów wirtualnych Poznaj swoją małą ojczyznę skierowany jest do mieszkańców powiatu pruszkowskiego. Wszyscy uczestnicy, którzy pozytywnie ukończą zadanie, otrzymają pamiątkowy medal i koszulkę. Zapisy są przyjmowane za pośrednictwem portalu zapisy online kropka p l, a bieżące informacje organizacyjne dotyczące wyzwania publikowane są na fanpage'u akcji.
Rozbiegany Piastów!